Kilo Brzytwarz był dość doświadczonym goblinem. Doświadczonym w najeżdżaniu, grabieniu i gwałceniu. Teraz jednak czekał na swojego towarzysza wraz ze swoją bandą zielonoskórych, którzy założyli obóz niedaleko Ostrokolca na jednym z wybrzeży planu egzystencji, zwanego Magorią. Nagle spośród krzaków wysunęła się postać nosząca czarną zbroję, a hełm, jaki nosiła, posiadał nasady czerwonych rogów, które zawczasu zostały odłupane. Aha, witaj, Edalogu, powiedział goblin. Rycerz zdjął swój hełm i z poważną miną przyjrzał się zielonoskóremu. Goblin był dość chudy, ale posiadał tężyznę fizyczną. Jego głowa była do połowy łysa, zaś pozostałe czarne włosy zostały spięte z tyłu. Wąsy miał dość cienkie i długie, podobnie wyglądała jego broda. Kilo, mój przyjacielu, jak ci się tam szczęści? Odparł czarny rycerz. Coraz mniej krain chce widzieć nas jako najemników. Nawet plądrowanie nie jest takie samo jak kiedyś. Te wszystkie wynalazki naukowców, zegary z kukułkami, telefony z długimi kablami. Jak to niby transportować lub sprzedać? Nic nie jest już takie proste. Uwierzyłbyś, iż teraz musimy się rejestrować i składać papiery i podpisy? Niektórzy z moich ziomków nawet tego nie umieją i muszę wszystkich uczyć jak pierdolony pielgrzym, który edukował się czytając jedynie pamflet ze starej opery. Rozumiem twój problem, dlatego też mam pewną propozycję. Co byś powiedział na udanie się do Ostrokolca i najął się u mojej pani? Przecież to miejsce nieustannej walki. Już nie, przyjacielu. Teraz wraz z moją panią przygotowujemy się, by zawładnąć i zniszczyć obecny porządek. Nie czeka ciebie tam żadna krzywda, a zapłata będzie godziwa. Brzytwiarz zamyślił się, po czym powiedział. Jeżeli to ma być ostatnie, co zrobię jako najemnik, wtedy ja i moi ziomkowie piszemy się na to. Racja, chłopcy? Hurra! Ozwały się gobliny o długich uszach, które słyszały każde słowo ich rozmowy.
I tak armia najemników, licząca niespełna czterdziestu ochotników, zaczęła przygotowywać się do wymarszu. Edalog wysupłał ze swojej torby runy sporządzone w kamieniu i z ich pomocą otworzył portal ku twierdzy Ostrokolec. Zielonoskórzy wmaszerowali na przestronny plac, gdzie czekało na nich jadło, ekwipunek z trupów śmiałków, jacy padli martwi, chcąc zabić niegdyś żyjącego smoka, oraz trunek. Wielkie beczki pełne były rumu i miodu pitnego. No, za taką gościnność to mogę walczyć, powiedział dowódca goblinów, poprawiając swoją plecioną zbroję, a raczej jedynie na ramienniki, gdyż cała reszta, prócz przepaski na biodra, była zepsuta i nie nadawała się do noszenia. Edalog zaprowadził swojego przyjaciela do najwyższej komnaty w najwyższej wieży, a tam goblin zobaczył niewiastę, którą przez cały czas wspinaczki po schodach jego przyjaciel zachwalał, prawiąc najlepsze komplementy. Kilo był z natury sceptyczny, nigdy nie ruszał w bój jako pierwszy, a i ludzi nie lubił zbyt ochoczo poznawać, gdyż nigdy nie zaznał od nich niczego miłego. Kiedy więc stanął przed obliczem Magnolii, ochoczo splunął w kąt. Czarownica nie zareagowała, bawiła się jedynie ręką wampirzycy, która już dawno została spopielona na wiór. Moja pani, powiedział czarny rycerz, przyklękając na jedno kolano. Oto ten, o którym ci opowiadałem. Nie znajdziesz bardziej odważnego goblina w całej Magorii. Czy mam rozumieć, Edalogu, iż to wszystko, na co cię stać? Niespełna czterdziestu zielonoskórych ma być moją armią? Moja pani, zapewniam, zamilcz! Warknęła blond włosa. Nie po to dałam ci runy, byś mógł zapraszać swoich kolegów, którzy wolą pić, niżeli się bić. Ile to razy mamiłeś mnie niezliczonymi zasługami tych najemników, a teraz... Zapewniam cię, o pani, iż moje słowa są prawdziwe. Kilo nie mógł tego słuchać. Patrzył od niechcenia na całą tą scenę i coraz bardziej chciało mu się wyjść. Nie rozumiał jednak, dlaczego ta kobieta o kocim ogonie, która jedynie może pochodzić z Dziurokluc, siedzi w samej Magorii. Jaki jest jej cel? Całe to ustanowienie nowego porządku nie mogło być prawdą. Plany egzystencji są zbyt duże, by nad nimi zapanować. A może chodzi o przywołanie jakiegoś starożytnego, pierwotnego zaklęcia i czarownica, bo to musiała być czarownica, potrzebuje najechać jakieś zapomniane przez mopsa miejsce. Wasza piękność! Ozwał się nagle goblin, poprawiając szablę znajdującą się w pochwie na jego plecach. Czy mam rozumieć, iż potrzebuje nas pani, byśmy wykonali zadanie, powiedzmy, odnalezienia zapisków dotyczących magii pierwotnej? Moje rozumienie jest następujące. Jest pani z Dziurokluc najbardziej magicznego ze wszystkich planów egzystencji. Czy nie lepiej odnaleźć można by było to zaklęcie właśnie tam, niżeli tutaj?
Magnolia zastygła, zaśmiała się niczym skrzecząca żaba, po czym powiedziała. Zadziwiłeś mnie, goblinie. Dobrze główkujesz. Niestety w Dziurokluc wszelkie ślady po magii pierwotnej uległy zapomnieniu i zatarciu. Dlatego potrzebuję was, byście wyruszyli do świątyni Ergu w Dolinie Krwistych Gór. Tam powinniście znaleźć to, czego pożądam, a ja będę tuż za wami. Aha, czyli mam rozumieć, iż idziemy na pewną śmierć prosto w pułapki starożytnych. Nie, jeżeli będziecie robić dokładnie to, co wam każę. A jakie będzie nasze honorarium? Żołd? Cokolwiek, co zachęci nas do zapuszczenia się tam? <laughs> Goblinie, co byś powiedział na tysiąc złociszy miesięcznie? Oczy brzytwarza otworzyły się jak zamachnięciem różdżki. Tysiąc złociszy? Pomyślał niedowierzając. Magnolia uśmiechnęła się na widok skołowanego rozmówcy. Nie widać jednak było tego pod maską. Hmm, kusząca propozycja, powiedział wreszcie Kilo. Rozumiem, iż przygotowanie mam zacząć od razu. Jak najbardziej. A teraz możecie już iść. Mam parę spraw do załatwienia. Mikstury dla was same się nie zrobią. I tak Edalog wraz z brzytwarzem wyszli za drzwi. Czarny rycerz poszedł wzdłuż korytarza, zaś goblin na chwilę się zamyślił. Chciał zapalić swojego ulubionego papierosa, jaki został mu w papierowej paczce, lecz wtedy wydarzyło się coś potwornego. Wrota do sali, w której był, otworzyły się nieznacznie. Ręka Magnolii wystrzeliła z odmętów cieni i łapiąc dowódcę najemników za ramię, wciągnęła go ponownie do wnętrza. To, co się stało potem, określić można by tylko jako gwałt na goblinie. Czarownica ropuszanka wprawdzie nie miała zbyt wielkiego wyboru, ale patrząc swoim trzecim okiem, metafizycznym oczywiście, dostrzegła, iż zielonoskóry nadal jest jeszcze jurny, a jego przyrodzenie bynajmniej nie jest małe. Magnolia nawet nie baczyła, czy jej ofierze podoba się to, czy nie. Gdy tylko prącie goblinie nabrzmiało od miętolenia go rękami, Lisek rzuciła go na łóżko znajdujące się w sąsiedniej sali, naskoczyła na niego jak dzika bestia, po czym wraziła jego jedyny rozrodczy oręż głęboko w swoją pochwę. Jej blond włosy rozwiały się, opadły, zaś posuwiste ruchy biodrami, jakie czyniła, sprawiały, iż brzytwiarz nie mógł wyjść z podziwu, jak sytuacja bez żadnego ostrzeżenia eskalowała tak szybko. Tak jak rolnicy uprawiający zboże młócą cepami, by wytrząść wszelkie ziarno, tak przyrodzenie goblina spełniało rolę cepa. W pierwszej chwili Kilo może by i lubił taki układ, jednak kiedy szczytował, a młócenie wcale się nie zakończyło, zrozumiał, iż jest już po nim. Druga kulminacja była już nieco mniej przyjemna, zaś trzecia była koszmarem, czwarta sprawiła, iż próbował się uwolnić i dopiero za piątym podejściem w końcu ropuszanka została usatysfakcjonowana i ostatecznie zakończyła swoje żywe anglezowanie. Po skończonym procederze goblin został odłożony jak słup soli za drzwi komnaty i dopiero teraz przypomniał sobie o swojej używce.
Drżącą ręką wyciągnął papierosa i zapalił, używając hubki i krzesiwa. Kurwa mać! Edalok mnie zajebie, jak się o tym dowie. Powiedział z refleksją. Zaciągnął się papierosem, co go trochę uspokoiło. Zaciągnął się powtórnie, po czym chwiejnym krokiem i z obolałymi biodrami udał się do swoich ziomków, a nie myśląc chwalić się tym, co mu się przydarzyło. Wrażeń jak na jeden dzień miał jak najbardziej dość. Noc w Ostrokolcu odbyła się dość huczną biesiadą, która dała goblinim najemnikom potężnego kaca nad ranem. Nie było jednak rady, musieli się udać w kierunku Krwawych Gór i tak też uczynili. Zielonoskórzy najemnicy chwiali się i przewracali, tworząc nieregularny korowód, długi jak cielsko węża giganta. Kilo szedł w środku, łypiąc od czasu do czasu na swojego towarzysza w czarnej zbroi. Nie wiedział, co powiedzieć i jakoś nie palił się do wyjawienia mu wydarzeń wczorajszego dnia. Przemierzali równiny, które ustąpiły pagórkom, zaś potem górom i wyżynom. Dni mijały, aż w końcu dotarli w wyznaczone miejsce. Tam w Dolinie Krwistych Gór założyli obozowisko. Edalok przeszukał z małym oddziałem brzytwarza okolice, jednak nie odnalazł żadnych ruin świątynnych. Nici, towarzyszu, nici, powiedział Edalok, kiedy już siedzieli przy jednym z palących się ognisk. Trzeba będzie jutro poszukać uważniej. Świątynie w Magorii za zamierzchłych czasów ciosane były w jaskiniach. Nie możemy szukać budowli, musimy szukać jam. Skąd ty tyle wiesz o świątyniach? Zdziwił się Edalok. Miało się papierologię do wypełnienia, by zarejestrować się jako najemnik, to i parę książek się przeczytało. Coś się zasłyszało od gawiedzi i podróżników i stąd wiem. Edalok spuścił nieco głowę w zamyśleniu. Wykonałby każdy rozkaz Magnolii, nawet gdyby był amoralny, bluźnierczy i pozbawiony dobrej woli. Krótko rzecz ujmując, jego miłość była szalona. Nagle jednak owo zamyślenie przerwał pewien goblin, niższy znacznie rangą od dowódcy. Padł na twarz przed brzytwiarzem, po czym powiedział: Panie, znalazłem! Świątynia wyciosana w pieczarze. Niemal dwie mile stąd. Po czym wskazał palcem kierunek. Czas nagli, podjął Edalok, wymieniając się z Kilo spojrzeniami. Wyruszamy niezwłocznie. Izylda Paliwoda przemierzała zamarznięte jezioro w Dziurokluc na północnych terenach planety. Posiadała elegancką czarną kufajkę, ciepłe spodnie i jak każda wiedźma ropuszanka chodziła boso. O odmrożeniu kończyn jednak nie było być mowy. Czarownica używała magii wektorowej, aby wytwarzać pod stopami przestrzeń. Tak samo jak poduszka magnetyczna w metrze odpycha i unosi pociąg, tak i tutaj magia wektorów pomagała wiedźmie lewitować nad powierzchnią zamarzniętej wody.
Aby móc przeć przed siebie, Izylda pchała swoją sztuką magiczną swoje plecy ku przodowi. Tak więc jeden wektor popychał plecy, a dwa pomniejsze zapewniały szczelinę pomiędzy stopami a podłożem. Kiedy ropuszanka chciała zaś skręcić, dodawała wektory na obrzeżach swoich stóp i tak skręcała w pożądaną stronę. Lubiła lewitować w ten sposób. Czynność ta koiła jej nerwy i pozwalała zapomnieć o ostatnich wydarzeniach, jakie przeżyła. Cała jej dynamika ślizgania się nad lodem do złudzenia przypominała jazdę na łyżwach. W końcu zatrzymała się, by nieco odpocząć. Zerknęła na nieboskłon. Promienie gwiazdy chyliły się ku horyzontowi. Izylda podleciała łyżwiarskim chodem do swojego środka transportu, latającego dywanu. Rozwinęła go, po czym weszła na niego i usiadła po turecku. Przez około pięć minut medytowała, po czym wreszcie z pewną rezygnacją w głosie rzekła. Lecimy do mojego domu, powiedziała i tak się też stało. Magnolia Lisek przesiadywała w niewielkiej komnacie w najwyższej wieży twierdzy Ostrokolec. Warzyła eliksiry, mikstury i sporządzała receptury, jakich uczono w Dziurokluc. Jedne miały działanie mutagenne, inne były naparami i wywarami. Te stosowało się mianowicie po to, by załagodzić bolesny proces mutacji. Ropuszanka czasami powracała myślą do swojej partnerki życiowej tylko po to, by przekląć w duchu i powrócić do aktualnej czynności. Jednak by jej marzenia się spełniły, potrzebowała księgi klątw, po którą posłała gobliny wraz z Czarnym Rycerzem. Ów tom wiedzy zakazanej zwał się Księgą Obobona i zawierał także pamflet Okariona. Ów Okarion Solibus był autorem obu tych dzieł magicznych. Nie wystarczyło bowiem tylko umieć rzucać najrozmaitsze klątwy. Trzeba było również kontrolować ich skutki uboczne na tym, kto je rzucał, a gwarancję balansowania pomiędzy byciem spaczonym a w miarę zdrowym umożliwiał właśnie ów pamflet. Ropuszanka, zalewając kolejną fiolkę mikstury magicznej, w końcu zaprzestała swoich czynności alchemicznych. Odłożyła przygotowane eliksiry na kredens w barku alkoholowym, gdzie nie było już żadnego trunku lub krztyrumu, po czym ciepnęła się na miękkie łóżko, które kiedyś należało do księżniczki. Jej rozwiane blond włosy zmierzwiły się i rozpostarły prawie na całą jej sylwetkę. W pewnym jednak momencie zobaczyła rozespanym wzrokiem lustro, które zawczasu rozbiła. Wisiało na ścianie, niemo wyczekując na przeprosiny, których i tak nie otrzyma. Wiedźma w końcu nie wytrzymała, zwlekła się z łóżka, zdjęła lustro ze ściany i wyciepnęła przez okno, które na szczęście nie posiadało w swojej strukturze szyby.
Magnolia już miała odejść, kiedy jej wzrok padł na okruch lustra wystarczająco duży, by się w nim przejrzeć. Zdjęła więc maskę ze swojego lica i niepewnie wzięła okruch szkła do rąk. Nakierowała jego srebrną powierzchnię tak, aby mogła zobaczyć swoją twarz. Chwilę stała w milczeniu, widząc swoje lico z ciemnymi centkami, jakie swego czasu zadał potwór. W końcu założyła ponownie maskę na swoją twarz i wyrzuciła odłamek lustra, żegnając się tym z nadzieją na odzyskanie dawnej urody. Skoro jednak nie udało się jej uratować urody, Magnolia postanowiła, iż znajdzie sposób na zniszczenie całego czteroświata właśnie za pomocą zaklęć z księgi Obobona. Tylko ta magiczna księga posiadała zaklęcia z wykorzystaniem magii pierwotnej do pozostawienia solidnego piętna w czteroświecie, do rozpoczęcia wielkiego dzieła zniszczenia. Ho, ho, nieźle sobie poczynamy, powiedział cudzy, męski głos z nutą uprzejmości. Magnolia odwróciła się napięcie. Przed jej oczami zobaczyła mężczyznę o blond włosach zaczesanych z przodu na tył w charakterystyczny fryz. Posiadał krzaczaste brwi, strzeliste wąsy wychodzące za obręb warg ust, przycięte boko brody i zgolony podbródek. Na sobie posiadał dżinsowe spodnie i kurtkę w kolorze wypłowiałego błękitu oraz skórzane, brązowe buty. Jego sylwetka była szczupła i atletyczna. Kim jesteś i jak tu się dostałeś? Warknęła dziko Magnolia. Ach, niech mi pani wybaczy, ale wprost nie mogłem usiedzieć i tak po prostu milczeć. Jestem Regan Romuliusz Bartolomeusz Cypiński i wiem o tobie, Magnolio, od jakiegoś czasu. Czego chcesz? Jedynie porozmawiać. Dla czystej prostoty mów mi Cypiński. Jestem tutaj, gdyż widzę, jak przygotowywujesz różne odwary i wywary. Co więcej, muszę rzec, iż przywiodła mnie tutaj ta oto książeczka lustracyjna. Wyjął z wewnętrznej strony kamizelki książeczkę rozmiarów A sześć. Magnolia znała ten artefakt. Dzięki tej właśnie książeczce magowie mogli śledzić, czy ktoś nie nadużywa magii w całym czteroświecie. Istniał wszakże i istnieje w Dziurokluc zakon lustracyjny sprawujący pieczę nad takimi rzeczami. Cypiński mógł być więc nikim innym jak magiem lustratorem. Magnolia zmierzyła go wzrokiem, po czym powiedziała. Marnujesz mój czas. Czego więc chcesz, lustratorze? Jak powiedziałem, pogadać. Odparł ten, nieco rozczarowany reakcją rozmówczyni. Wiesz dobrze, iż jeżeli zaczniesz szaleć z magią, możesz tego nie przeżyć.
Nie obchodzi mnie to! Warknęła Lisek i momentalnie chwyciła jedną z kolb alchemicznych z zielonym płynem i rzuciła nią w napastnika. Ten uskoczył i wyszarpnął drewnianą różdżkę, dobywając ją lewą ręką, a drugą wyjmując z kabury rewolwer. Fiolka z zieloną substancją rozbiła się koło niego i momentalnie poczęła żreć kamienną podłogę, aż powstała w niej jama prowadząca do niższego piętra. To jednak było nieważne. Cypiński rzucił zaklęcie paraliżujące. Magnolia zastygła, jednak jej palce po jakimś czasie poczęły się obracać i rozerwała niewidzialną powłokę powstrzymującą ją od poruszania się. Bartolomeusz zdążył jedynie uskoczyć przed dwoma kulami ognia, po czym poczuł, jak coś oplotło się wokół jego kostki prawej nogi. Była to roślina magoryjska. Magnolia hodowała ją w specjalnej doniczce obok barku z odwarami i eliksirami. W końcu Cypiński ciskał się w objęciach wielkiej, oplatającej się wokół niego łodygi roślinnej. Całe szczęście, iż nie miała paszczy. I co, lustratorze, nie jesteśmy już tak pewni swojego, co? Powiedziała Magnolia, podnosząc książeczkę lustracyjną. Cypiński jedynie się uśmiechnął, po czym powiedział: Aestra Maxim Tolu. Po czym rozpłynął się niczym para, a w jego miejscu pozostała jedynie kukła, która na skutek braku paliwa magicznego postanowiła pozostać obiektem i przedmiotem martwym. Magnolia przygryzła nerwowo wargę. Teraz dopiero dała powód dla zakonu lustratorskiego, by się nią zajęli. Spojrzała na książeczkę, która samoistnie zaczęła się spopielać, po czym rozpadła się w proch. Tymczasem prawdziwy Cypiński uciekł pod osłoną nocy z twierdzy Ostrokolec bez swojej kukły, która była jego zabezpieczeniem na wypadek właśnie takich powyżej opisanych sytuacji. Wiedział już, iż Magnolia Lisek nie będzie typowym nadużywaczem magii. Na szczęście potrafił robić do złudzenia przypominający oryginał kopię samego siebie. Szczycił się tym, iż owe doppelgangery miały tyleż taktu i osobowości, co on. No i co mamy z tobą teraz zrobić, Magnolio? Zapytał siebie Cypiński, kiedy dotarł łódką do brzegu. Niedobrze, po prostu niedobrze. Wychodząc z niej, zaciągnął środek wodnej lokomocji w krzaki, po czym powrócił do gniazda obserwacyjnego na wielkim iglastym drzewie. Jego ubranie posiadało utkane od wewnętrznej strony runy, które miały go chronić przed wykryciem za sprawą trzeciego oka wiedźmy.
Bartolomeusz rozsiadł się między gałęziami, po czym zerknął okiem przez swoją lupę lustracyjną, by obserwować fluktuację aury, esencji, której używają czarodzieje do rzucania zaklęć. Lustrator nie wiedział, do czego przygotowywuje się Magnolia. Nie miał zbyt wiele dowodów na to, iż planuje coś na skalę globalną. W przeszłości wielokrotnie spotykał się z czarodziejami, którzy mieli nagrodę za ich ujęcie tylko dlatego, iż napoili swoje botaniczne rośliny eksperymentalnym nawozem. Sprawy te trzeba było wyjaśniać przed konsulatem, zaś on był decydującym świadkiem za sprawą, którego oskarżeni kończyli z karą na odsiadkę i niewielką grzywną za swoje roztrzepanie, lub byli na wieki wtrącani do lochów. Cypiński wysupłał z worka zawieszonego na jednej z gałęzi i odciął nieco nożem swojej strawy. Suszone mięso ciągnęło się i musiało być dokładnie przeżute. Lustrator wiedział o tym. Był już dość doświadczony w swoim fachu. Jeżeli ta cała magnolia przekroczy pewną granicę, będzie miał dowód na nadużycie magii. A dowody będzie można ujrzeć nawet przez lupę. Wtedy wystarczy parę zdjęć z aparatu dokręconego do obiektywu i raport lustracyjny. Regan oparł się plecami o pień drzewa, wyciągnął z kieszeni cygaretkę i przywołując na opuszkach palców płomyk, podpalił tytoń. Zaciągnął się dymem i wypuścił go nosem, po czym powrócił do obserwacji, licząc, iż za parę dni coś się wydarzy. Coś, co przesądzi o losie tego, kogo inwigilował. Atak na jego osobę nie był żadnym jeszcze dowodem, każdy czarodziej bowiem miał święte prawo do tego, by się bronić, jeżeli poczują się zagrożeni. Bartolomeusz dziwił się, iż tego głupiego prawa jeszcze nie zniesiono. Ustawodawstwo w Dziurokluc było dla niego stanem umysłu, głupotą w czystej postaci. Cypiński siedział tak przez dłuższą chwilę, od czasu do czasu popijając zaparzoną czarami w metalowym kubku herbatę. Dopiero o wschodzie słońca zauważył pochód goblińskich najemników, którzy zmierzali ku wybrzeżu, ku twierdzy Ostrokolec. Zauważył także rycerza w czarnej zbroi niosącego w dłoniach coś, co mogło być pokrowcem na bardzo starą książkę. Od niechcenia sięgnął po swoją książeczkę lustracyjną i przez chwilę wpatrywał się w tam pojawiające się słowa i zdania. Nic nie zwróciło na pierwszy rzut oka jego uwagi, gdyby nie motyl, który usiadł na rogu lektury. Wtedy dopiero lustrator zobaczył nazwę Księga Obobona i momentalnie uczuł, jak nieprzyjemny dreszcz przebiegł po jego grzbiecie. Musiał jak najszybciej zaalarmować konsulat w Dziurokluc. Wyciągnął coś w rodzaju przenośnego radia nadającego i wystukał krótkimi i długimi kliknięciami guzika kod zawierający informacje. Nadużycie magii w Magorii. Stop. Twierdza Ostrokolec. Stop. Podejrzana Magnolia Lisek. Stop.
Zaraz po wystukaniu tej informacji Regan postanowił jeszcze trochę pozostać w swoim polowym obserwatorium, by móc informować górę o rozwoju sytuacji. Czas z pewnością nie działał na jego korzyść. Ciąg dalszy nastąpi. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.